Porad kilka lekarza w pracy. Jestem w pracy, bo mam taki strój operacyjny, jest chwilka przerwy, więc chciałem się podzielić z Wami informacjami na temat operacji osób niebinarnych. Chciałbym głównie powiedzieć o operacji gruczołów piersiowych. Najczęściej mamy do czynienia z operacją mastektomii. Wykonujemy ją w różnych wariantach, a jest to wariant, kiedy cięcia muszą być dłuższe, wtedy gruczoły są większe. W takim przypadku <clears throat> zawsze rozmawiam z pacjentami o tym, czy ma być zostawiona brodawka, czy ta brodawka też powinna być usunięta. I to jest właśnie ta rzecz, która jest dość istotna u osób niebinarnych. Właściwie sama brodawka, jej obecność determinuje płciowość, więc często wybierają, że tych brodawek nie ma. Innym rozwiązaniem jest endoskopowa operacja usunięcia gruczołów piersiowych. Głównie to dotyczy osób, które przyjmują dla zrównoważenia swojej sytuacji hormony jak żeńskie, hormony estrogeny. I dzięki temu działaniu tych hormonów niestety dochodzi do rozwoju ginekomastii. Gruczoły wtedy mogą być nawet bardzo duże. Wtedy bardzo duże znaczenie ma ta terapia i samo leczenie operacyjne za pomocą endoskopii. My jesteśmy wtedy w stanie usunąć przez brodawkę, przez dziurkę od klucza pełen gruczoł, całkowicie uzyskując bardzo dobry rezultat estetyczny, gdyż to cięcie jest praktycznie niewidoczne przez następny czas po operacji. To jest bardzo unikalna metoda, rzadko stosowana, ale w Timeless mam takie doświadczenie i wykonuję ją stosunkowo bardzo często. Przyjrzyjcie się rezultatom wszystkich operacji, gdyż na naszych mediach zamieszczamy efekty przed i po. Czasem też są na ten temat jakieś krótkie filmy obrazujące istotę problemu w szczególnych przypadkach. Zapraszam na konsultacje osoby niebinarne, które planują u siebie operację. Oczekuję, że na taką konsultację zostanie dostarczony dokument albo dokumentacja procesu leczenia. Zwykle to jest opinia psychoterapeuty bądź psychiatry o niebinarności. To pozwala podjąć decyzję o kolejnych krokach, o leczeniu operacyjnym. Zwykle takie osoby przechodzą różnorakie testy i i badania psychologiczne i psychiatryczne, co pozwala w pełni wykonywać tego typu leczenie ze wskazań medycznych. Zapraszam na konsultacje w sprawie mastektomii u osób niebinarnych. Jestem na to otwarty, aby przyjąć Was, wyjaśnić wszystkie aspekty i dać odpowiednie zindywidualizowane rozwiązania dla osób niebinarnych. Janusz Jaworowski, Klinika Timeless.